Było gwarnie, smacznie i wesoło, duch świąt opanował pilźnieński rynek. Ciasta i ciasteczka, stroiki, bombki i najróżniejsze ozdoby świąteczne, pierogi, uszka, domowe przetwory oraz gorący poczęstunek na kiermaszu świątecznym. Panie ze stowarzyszeń i kół gospodyń wiejskich przygotowały wszystko to, czego nie może zabraknąć na wigilijnym stole.
No, na wigilijnym stole na pewno nie może zabraknąć pierogów, więc mamy pierogi ruskie z sera, z kapusty kiszonej z grzybami i z kapusty słodkiej z grzybami, chleb wiejski na zakwasie, tradycyjne pierniczki, no i dekoracje, które jako stroik mogą ozdobić stół.
Nie może zabraknąć wigilijnych uszek z grzybami, ciasta, stroiki własnoręcznie robione, bombki, ciasteczka.
Bigos na drugi dzień świąt.
Bigos na drugi dzień świąt.
Mamy piękne na szydełku robione gwiazdeczki do zawieszenia, śliczne banieczki, też własnoręcznie robione. Zresztą mamy też stroiki. Wszystko jest z drzewa, własnoręcznie wykonane, malowane, ozdabiane, jak również lampiony, które można potem zmienić sobie dekoracje.
Oczywiście na świątecznym stole nie może zabraknąć pysznego ciasta, więc my dzisiaj zapraszamy na pyszne ciasto, ciasteczka, pierniczki, mamy sianko na stół wigilijny i oczywiście przekąski. Mamy paluszki do barszczu, mamy kebabowe pierożki, mamy pierożki z kapustą. Serdecznie zapraszamy. Natomiast pan radny tutaj serwuje do każdej paczuszki coś na rozgrzewkę, bo dzisiaj mamy zimno.
Mamy same pyszności, mamy wszystko na wigilijny stół, mamy krokiety, pierogi, uszka, mamy ciasto, mamy ozdoby, wieńce ozdobne, mamy choinki. Wszystko do dekoracji i do zjedzenia.
Przygotowaliśmy na dzisiejsze spotkanie pyszne ciasta domowej roboty, pierniki, serniki, makowce, drożdżowe i różne z owocami. Przygotowaliśmy też ciasteczka, oczywiście barszcz biały, żurek, mamy też grzańca i różnego rodzaju dekoracje, takie do upiększenia naszych mieszkań.
My, słuchajcie, szybko sprzedaliśmy, co miałyśmy. Koło Gospodyń Równe Babki. Dopiero zaczynamy działanie. Przygotowałyśmy produkty garmażeryjne, pyszne, świeże jedzonko, które nam zeszło od ręki, więc uciekamy. Życzymy wszystkim powodzenia i udanej zabawy.
Dzisiaj mamy kiermasz bożonarodzeniowy, który cieszy się olbrzymim zainteresowaniem zarówno wśród wystawiających. Mamy większość kół gospodyń z gminy PIlzno, mamy też harcerzy, mamy niektóre stowarzyszenia z gminy PIlzno. No i jak widać, kiermasz cieszy się też zainteresowaniem wśród mieszkańców, ponieważ niektóre stoiska już zostały wyprzedane, już dziewczyny pakują się i już jadą do domu, ponieważ wszystko zdążyły sprzedać.
Tak wyjątkowe spotkanie było również okazją do złożenia życzeń z okazji Świąt Bożego Narodzenia.
Wszystkim mieszkańcom, sympatykom, przyjaciołom naszego miasta i naszej gminy życzę dużo zdrowia, radości, miłości, życzliwości, a w nowym nadchodzącym roku przede wszystkim, żeby minęła ta covidowa rzeczywistość, żebyśmy tak naprawdę mogli funkcjonować jak zawsze, żebyśmy mogli się spotykać i tak jak mówiłam, żebyśmy byli zdrowi. Tego wszystkim najbardziej życzę.
Szanowni Państwo, w imieniu Towarzystwa Przyjaciół Pilzna i Ziemi Pilźnieńskiej chciałem złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim zdrowia w tym trudnym czasie, dużo, dużo zdrowia dla każdego. No i oczywiście mnóstwo radości, uśmiechu na co dzień i żebyśmy mogli za rok i w kolejnych latach się spotykać.
Chciałem złożyć życzenia z okazji zbliżających się świąt mieszkańcom miasta i gminy PIlzno, aby radość, szczęście i dostatek zagościł w Państwa domach. Niech te święta będą wyjątkowe, piękne. Niech zagości miłość, radość przy blasku świecach i dźwiękach staropolskich kolęd. I z okazji też chciałbym złożyć życzenia szczęśliwego nowego roku 2022.
Na jarmarku w Pilźnie nie zabrakło także betlejemskiego światełka pokoju.
Dzisiejszy kiermasz bożonarodzeniowy jest doskonałą okazją, aby to betlejemskie światło pokoju, które dotarło do nas z Groty Betlejemskiej i zostało przez skautów rozpowszechnione, a obecnie w Polsce jest rozdawane, rozpowszechniane przez harcerzy. Chcemy, żeby dotarło do jak największej ilości rodzin, żeby zapłonęło nawet na wigilijnych stołach, żeby przyniosło radość. Tegoroczne światło to jest światło nadziei i właśnie to mamy nadzieję na lepsze czasy, na to, że będziemy zdrowi, że będziemy mogli spokojnie działać, no i że będzie lepiej.
Na jarmarku można było zakupić wspaniałe ozdoby świąteczne przygotowane przez uczniów szkół i przedszkoli z gminy PIlzno na konkurs stroików i szopek. Środki ze sprzedaży rękodzieł zostaną przeznaczone na cele charytatywne. Na kiermasz świąteczny zaprosili burmistrz Pilzna, Dom Kultury w Pilźnie oraz OSP Parkosz, sekcja Koszyczek.